Siema wszystkim, z tej strony Crazy i jadymy z kolejnym materiałem. Jesteś nowym graczem w Destiny dwa? Ściągnąłeś, bo jest za darmo, albo jakiś znajomy polecił ci gierkę, żeby ją przetestować? Spoko, pograłeś chwilę i nie wiesz za bardzo, co tu robić. To dobrze trafiłeś, bo ten film będzie dla ciebie. Na kanale jest już poradnik wprowadzający dla nowych graczy. W sumie polecam go też zobaczyć, ponieważ większość rzeczy w nim powiedzianych jest wciąż aktualna. Mamy końcówkę dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pół roku do kolejnego dużego D L C i ten film dla New Lightów będzie uzupełnieniem tamtego filmu. Zapraszam do oglądania. Początek bez zmian. Robimy sobie postać, wybierając jedną z trzech klas i wygląd strażnika. Po zatwierdzeniu wszystkiego budzicie się na kosmodromie, który tu robi za wprowadzenie dla graczy. Podczas wprowadzenia pokażę wam podstawowe rzeczy jak strzelanie, skakanie i inne rzeczy z obsługi strażnika. Teraz na szybko omówimy sobie kroki z tego wprowadzenia. Po pierwszej, że tak powiem, misji poznacie Shauhana, który po rozmowie da wam dwa zadania: Learning Light oraz Guardian Rises. Learning Light to misja, w której dostaniecie swój pierwszy fragment i aspekt do podklasy. Także polecam od tego zacząć. Misja polega na chodzeniu między pokojami i medytacji w wyznaczonych okręgach. Jak dostaniecie aspekt, to gra każe wam go założyć. W następnych lokacjach będą kolejne okręgi do medytacji. Na końcu misji czeka na was zabicie dwóch mocnych rycerzy. Gdy to zrobicie, okrąg daje fragment i później się pokazuje drugi, który każe wam wrócić do Shauhana na rozmowę. Po tym questie kontynuujecie Guardian Rises. Najpierw musicie zebrać dwadzieścia materiałów, które wypadają z Fallenów i musicie ukończyć Lost Sector. Na mapie macie wskazane miejsce Lost Sectora, także idziecie tam, zabijacie wszystkie mobki i po Lost Sectorze będzie to misja z D jeden Cold Boot. Wycieczka po kolejnych lokacjach i odpieranie ataków przeciwników. Misja kończy się, kiedy odpalicie kompa w jednym z pokoi i będziecie walczyć z Rojem. Po zabiciu wszystkiego, co się ruszało, wracacie do ducha i jest kolejny krok zadania. Powrót do lokacji Shona po nagrodę i kolejna misja, czyli Vendetta. Tu po wykonaniu kilku bezsensownych rzeczy będzie pokój z bossem. Po obiciu go wystarczająco mocno zniknie, a wy pójdziecie uwolnić gościa i po rozmowie odbierzecie superkonduktor. Okej. Znowu wracamy na pogadankę z Hanem, dostajecie statek i musicie lecieć na wieżę. Otwieracie nawigator, wieża i ta duża ikona na środku, Advent. Po filmiku czeka was kurs po towerze. Najpierw Amanda w hangarze, później Zavala na głównym placu, który odeśle was do swojego biura po prezent. Gdy już tam dotrzecie, po otwarciu skrzynki musimy się udać do Ikory Ray, u której będziecie robić dwie rzeczy. Kolejny krok zadania oraz ulepszanie podklasy.
Najpierw robimy zadanie, czyli idziemy do Driftera. Włóczęga czeka na dole, od niego idziemy do Shaxa na głównym placu znowu. Shax odsyła was do Banshee, a Banshee do Rahula. Jak już zaliczycie Rahula, to wracamy do Smurfa Zawali, który każe wam ukończyć szturm. W tym celu otwieracie sobie nawigator, wybieracie menu Vanguard i odpalacie szturm. Po zabiciu wiedźmy quest się nadpisze i mamy wracać na wieżę do Łysego. Zavala odeślę was do Ikory oraz ma dwa zadania. Jedno, by zabijać w liście szturmów, a drugie związane z dodatkiem Witch Queen. Oczywiście to zadanie z dodatkiem Witch Queen jest tylko po to, żeby was zachęcić do zakupu. Chodzi o to, że tam jest tylko pierwsza misja na zapoznanie się z dodatkiem. Możecie to odebrać i na razie olać, bo idziecie do Ikory. Pani Ikora da wam kolejne zadania. Jedno, by poznać Devrima na E D Z oraz dwa zadania na odblokowanie klasy słonecznej i próżniowej. Tyle. I na tym możemy w sumie zakończyć opisywanie tego wprowadzenia, bo jak sobie otworzycie mapę wieży, to każdy N P C, który ma znaczek D dwa albo korony, ma dla was swoje własne, osobne questy. Tak naprawdę nic specjalnego. Będziecie grać w dane tryby, zbierać X P, skanować pierdoły i tak dalej, i tak dalej, aż w końcu ostatni krok to jest zawsze odbiór nagrody. Co do tego wprowadzenia, to muszę tu wcisnąć swoje trzy grosze. Jakbym był nowym graczem i miał grę sprawdzić w takiej formie, jak to teraz jest, to prędzej czy później bym tym dupnął w kąt albo zwyzywał znajomego, co mi to polecił. Naprawdę. Gram w to od premiery i jak Boga kocham, miałem dość robienia tego questa. Druga misja, czyli Cold Boot, mi się zglitchowała i znacznik nie chciał uruchomić dalszej części zadania. Musiałem trzy razy anulować zadanie, żeby w końcu zaskoczyło, by móc iść dalej. Dobra, ja to wiem, ale nowy gracz? Przecież człowiek by dostał na głowę, co tu się odwala, a jakby zapytał na grupie, co ma zrobić, to by było jaki ciul nie umiesz czytać, debilu, albo jakiś ha, jaki noob, ha, ha, ha. W życiu bym nie uwierzył, że może się quest wprowadzający w taki sposób zawiesić, jakbym tego nie widział na własne oczy. Kolejna przyjebka. Nowy koleś dostaje za zadanie zabicie dwóch ultrasów, by odebrać fragment czy tam aspekt. No ludzie kochani, ja tam waliłem i waliłem i waliłem i waliłem, a ta energia im schodziła jak krew z nosa. Już pod nosem padło kurw w końcu, jak drugi rycerz zdechł. To samo się tyczyło bossa na szturmie fabularnym. Walisz jak w gąbkę i nic. Nie wiem, może to jest zrobione dla jakichś super hiper cierpliwych ludzi, ale ja do tego grona nie należę i naprawdę miałem dość. Dobra, robimy wdech i omawiamy różnice względem oryginalnego filmiku. Nie ma tego aż tak dużo, także lecimy.
Moc to się zmienia co dodatek i co sezon, ale główny zamysł Bungie polega na tym, żebyście ją podbijali, by brać udział w trudniejszych aktywnościach. To, czy macie do nich dostęp, to już jest inna kwestia, ale macie go wbijać i koniec. Zaczynacie od bazowego poziomu i swoim graniem i zdobywaniem sprzętu idziecie po maksa. Na dzień dzisiejszy, czyli wrzesień dwa tysiące dwudziestego drugiego, moc bazowa wynosi tysiąc trzysta pięćdziesiąt. Potem wbijacie tysiąc pięćset dwadzieścia normalnym graniem. Od tysiąc pięćset dwadzieścia do tysiąc pięćset siedemdziesiąt robicie wszystkie aktywności, co nagradzają potężnym i szczytowym sprzętem. Ostatnie dziesięć punktów do tysiąc pięćset osiemdziesiąt robicie tylko szczytowym sprzętem. Bungie jednak wyciąga pomocną dłoń dla nowych graczy i podczas aktualnego sezonu na okopie czeka na graczy skrzynia, która od razu nagradza was sprzętem dającym tysiąc pięćset czterdzieści mocy, byście mogli od razu zabrać się za granie aktywności i budowanie postaci. Pozostając w temacie mocy, jest jeszcze coś takiego jak artefakt sezonowy. Przypomnę tylko, że każdy go dostaje i poprzez wbijanie X P będziecie dostawać kolejne bonusy do mocy. Artefakt zawsze się rozpoczyna misją aktualnego sezonu. Teraz ta misja początkowa znajduje się na okopie w tym oto miejscu. Artefakt daje nieskończony bonus do mocy, więc jak gracie dwa cztery siedem, to możecie wbijać lighta ile chcecie. Na koniec sezonu artefakt i bonus znika, zostaje zastąpiony nowym i jazda zaczyna się od początku. Wspomniałem budowanie postaci, więc kolejna zmiana. W poprzednim filmie podklasy jeszcze były stare, z góry zbudowane przez Bungie, a przez ostatni dodatek Witch Queen nastąpiła rozbudowa podklas z oznaczeniem trzy kropka zero. W questie wprowadzającym dostajecie jeden aspekt i jeden fragment. W menu postaci zauważycie, że dużo opcji macie jeszcze zablokowanych. Grając będziecie wykupywać u Ikory kolejne umiejętności, skoki, granaty, aspekty i fragmenty. Wszystko za odpowiednią ilość migotu. Oczywiście dotyczy to każdej podklasy trzy zero, także na początku jest co robić. Aktywności dla darmowych graczy to tak naprawdę zwykłe zwiedzanie planet, patrole, wydarzenia publiczne, zaginione lost sektory i jakieś tam questy, które się na was na początku zwalą jak Bang Brosi i nie będziecie wiedzieli, kaj ręce wsadzić. Playlista Straży Przedniej to szturmy oraz nocne szturmy. Szturmy to dla zabawy, żeby se postrzelać w mopki, wbić milówki i zadania od sprzedawcy. Idź tam, zeskanuj to, zabij to, idź tam, stój tu, otwórz drzwi, idź do bossa, zabij bossa, odbierzesz nagroda i tak dalej. Nocne szturmy zaś to jeden wybrany szturm z puli o wyższym poziomie trudności. Mają kilka poziomów trudności i oczywiście włączycie go jako free to play tylko jeśli będzie on z puli tych darmowych.
Dla ludzi o mocnych nerwach jest P V P, w które gra tylko kilka grup graczy. Ci, co potrafią grać, ci, co mają z głową i w to grają, ci, co wbijają milówkę i nie wracają przez cały tydzień oraz ostatnia grupa, ludzie, co potrafią wyłączyć emocje i siedzą jak boty, oglądając bullshity dziejące się na ekranie. Tygiel ma kilka stałych trybów jak kontrol, eliminacja, jatka i przetrwanie. Są też tryby, które zmieniają się co tydzień w rotacji jak Rift, Momentum, Scorch czy Mayhem. Ostatni punkt P V P to Endgame w postaci Iron Banner. Tryb ten jest uruchamiany dwa razy podczas sezonu, ma swojego N P C z nagrodami i triumfy do wbijania oraz pieczęć. Kolejna aktywność to tak zwany Gambit. Dwie czteroosobowe drużyny zabijają moby, żeby zbierać okruchy w celu zasilania banku. Okruchy wysyłają dodatkowe moby przeciwnej drużynie, a przez portale możecie iść do przeciwnej drużyny, by im poprzeszkadzać. Dalej jako free-to-playe możecie spróbować zagrać w wyzwania wieczności. Kolejne pomieszczenia, w których będziecie walczyli z mobami i robili bardzo proste mechaniki. Ostatnie dostępne aktywności to zakładka legendy, gdzie są dwa najazdy, szklany skarbiec i upadek króla oraz darmowy loch przepowiednia. Do wszystkiego są poradniki na kanale. I to chyba wszystko, jeśli chodzi o aktywności na ten moment. W ciągu roku Bungie ma jeszcze cztery darmowe eventy dla graczy i są to zawody strażników, świtanie, przesilenie i festiwal zagubionych. Na zakończenie filmu parę słów o dodatkach i kończymy ten potrzebny jak świni siodło film. Najstarszy dodatek to Forsaken. Odblokuje wam dostęp do egzotyków, byście mogli je zakupić w sklepie na wieży oraz loch Strzaskany Tron i najazd Ostatnie Życzenie. Kolejny to Twierdza Cieni. Fabuła na Księżycu, kolejne egzotyki, loch Dół Herezji oraz najazd Ogród Zbawienia. Trzeci dodatek to Poza Światłem. Ten poza fabułą i nową lokacją Europą wprowadził nową podklasę ciemności, czyli Stazę. Tak samo swoje własne egzotyki oraz najazd Krypta Głębokiego Gardła. Kur, kamienia miało być. Najnowszy dodatek, czyli Królowa Wiedźma ze swoimi przepustkami, będzie trwał do lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jeśli kupicie teraz wersję Deluxe, to macie dostęp do dodatku wraz z lochami oraz sezonami, tymi poprzednimi też. Jeśli kupicie samo Witch Queen, to musicie wziąć pod uwagę, że sezony oraz dostęp do dwóch lochów będziecie musieli osobno wykupić. Całość zamyka jeszcze pakiet trzydziestolecia, który tak naprawdę daje dostęp do lochu Uścisk Zachłanności oraz egzotyka Gjallarhorna. Tyle. Jako nowy gracz w tym całym free to test będziecie mieli przez jakiś czas co robić, jednak konkretne aktywności oraz nagrody są zamknięte za dodatkami, za które trzeba zapłacić. Jest też tryb P V P, Próby Ozyrysa, który wymaga posiadania ostatniego aktualnego dodatku. Na ten moment jest to Królowa Wiedźma.
Wszystkim nowym graczom polecam wbić na grupę Destiny dwa na Facebooku oraz na serwer Discord tej grupy. Zawsze znajdziecie osoby do grania i jak będziecie mieli jakiś problem, to ktoś wam pomoże go rozwiązać. Jak nie chcecie korzystać z takiej możliwości grania z innymi, to oficjalna strona oraz aplikacja Bungie pozwala na tworzenie drużyn do tych trudniejszych aktywności. Więcej nie mam nic do dodania. Po resztę informacji o modyfikacjach, przypaleniach i innych takich rzeczach odsyłam Was do filmu sprzed roku, ponieważ te informacje są ciągle aktualne. Koniec. Pięknie dziękuję za oglądanie i słuchanie tych wypocin. Jak się podobało, to poproszę o łapkę. Sekcja komentarzy jest oczywiście otwarta, byście mogli się tam udzielać. Dodatkowo, jak teraz zobaczycie na ekranie, jest taki oto emblem. SteelSeries go rozdawało graczom, jak ściągli jakąś tam aplikację i dawało każdemu kod. Ja tu wam wrzucam pięć kodów, jak chcecie, to idziecie sobie na Bungie i w zakładce wpisanie kodów wklepujecie to i przypiszę wam emblem do konta. Wszystko. Dzięki wszystkim, trzymcie się i do następnego. Hej!